Hej, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku rozpoczynającym oficjalnie drugi sezon w karierze bydgoskim Zawiszą. No i cóż, dzisiaj rozegramy sobie trzy spotkania towarzyskie. Nie chcę na razie rzucać się na ligę, wolę spokojnie zagrać sobie te trzy mecze, potem przeanalizować, gdzie można było poprawić nieco grę i dopiero potem przejść do ligi i przede wszystkim, jak widzicie, 19 sierpnia czeka nas mecz eliminacyjny do Pucharu Mistrzów, czyli odpowiednika Ligi Mistrzów oczywiście. Nie trafiliśmy najgorzej w zasadzie, bo mogliśmy trafić na Milan, ale trafiliśmy na drugi najgorszy zespół, więc też jakoś super nie jest, ale spokojnie. Jeżeli uda się zagrać bardzo szczelnie w obronie i wyprowadzić jakieś dwie ciekawe kontry, mamy na skrzydła Carlosa i Nakulmę. Ci panowie są naprawdę niesamowicie szybcy, więc w przypadku jakiejś kontry mamy naprawdę spore szanse na fajny rezultat, więc spokojnie może uda się awansować, wtedy byłoby naprawdę super. A teraz przejdziemy sobie do składu. Chciałbym wam mniej więcej pokazać, jak on się prezentuje. Mamy kilku nowych piłkarzy oczywiście, którzy skończył się kontrakt w poprzednim sezonie i przyszli do nas za darmo oczywiście. Jest to m.in. właśnie Trela, Olkowski, Matras, który będzie walczył z Nakulmą o miejsce w pierwszym składzie w tych trzech sparingach, Nakulma, Budziński, no Paweł i Pawela. I to na tyle z tych nowych piłkarzy. No i też dostaliśmy trzech fińskich zawodników w sumie nie wiadomo skąd. Tak sobie przyszli. Także dosyć ciekawie. No i niestety sprzedać ich nie mogę, bo no nie da się sprzedać piłkarza, który dopiero co dołączy do klubu, a wypożyczyć może być ich ciężko, nie wiem, zobaczymy, czy się uda, oby tak. Szczególnie chciałbym tego bramkarza wypożyczyć, bo on jest mi kompletnie niepotrzebny, reszta może jakoś tam by się przydała, ale no ten bramkarz i no to kompletnie taki kurczę niepasujący mi do drużyny. Szkoda, bo tylko miejsce marnuje. No i przede wszystkim każdy z nich te 4000 euro tygodniówki dostaje i to mocno ogranicza nasz budżet ten transferowy. Dlatego też postanowiłem, w ogóle mamy już 3 gwiazdki, a mieliśmy półtorej, jeżeli jak zaczynaliśmy, więc wow. Postanowiłem, że skoro zarząd nie wspiera nas, mamy tylko 1 200 000, to nie jesteśmy w stanie ściągać żadnych dobrych zawodników, dlatego musimy szkolić ich sobie sami. Za ten 1 200 000, który mamy, po prostu zatrudnię jakiegoś skauta, który już niedługo wyleci, w sumie zostanie na miejscu, bo będzie szukał zdolnych piłkarzy w naszym kraju. Jeszcze tylko poprawię ten budżet transferowy, żebyśmy mieli 48 tysięcy, czyli tyle, ile kosztuje właśnie ta wyprawa. Plus ściągniemy sobie na wypożyczenie jednego zawodnika, który jest też na właśnie liście transferowej. Będzie to środkowy pomocnik. Na innych pozycjach jakoś tam dajemy radę, więc no, powinno się udać przetrwać to pół roku. Zobaczymy, co będzie w styczniu. Jeżeli awansujemy do Ligi Mistrzów, to wtedy może jakieś ciekawe transfery też może da się przeprowadzić. No i tutaj właśnie Ups, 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 okej. Zobaczymy, czy będzie w ogóle chciał do nas dołączyć, bo jeżeli nie, to będzie trochę szkoda. Bo liczę na to, że właśnie ten piłkarz, no nie wiem za bardzo ile ma ogólnego, ale pomyślałem że sobie, że skoro gra w Queen's Park Rangers, to nie może być jakoś super tragiczny. Tym bardziej, że ma właśnie to status w zespole na przyszły, pierwszy zawodnik, czy tam przyszły zawodnik pierwszego składu, mniej więcej coś takiego, o właśnie. Skład jest już gotowy, więc za chwilkę go wysyłamy, a my otrzymaliśmy ofertę na Masłowskiego. Nawet dwie. 1 100 000. Wydaje mi się, że Masłowski jest warty nieco więcej. Nie, dobra, odrzucamy wszystko. Nie ma szans, żebyśmy sprzedali Masłowskiego. Jest to piłkarz dla nas zbyt ważny, tym bardziej, że za chwilkę gramy eliminację, a ja nie chcę rozprzedawać składu. Okej, oferta została zaakceptowana, więc dojdzie do nas kolejny zawodnik. Miejmy nadzieję, dosyć dobry. Cyk. I lecimy dalej. I oby się udało wypożyczyć tego bramkarza, byłoby naprawdę super. Wtedy ściągnąłbym sobie z Włoch lewego pomocnika, także na wypożyczenie, który potrafi grać na obu skrzydłach, więc byłby dla nas bardzo przydatny. A my tu mamy ofertę transferową na Petasza. 70 tysięcy. Ostatni moment w sumie, żeby na nim cokolwiek zarobić. Ale on może też się przydać, więc też raczej nie. Trudno, najwyżej odejdzie za darmo, ale 70 tysięcy to jest taki nic zarząd pewnie, znając życie, dałby nam z 40 czy tam coś takiego. A tutaj mamy kolejną ofertę transferową, tym bardziej tym razem na Wójcickiego. Wójcickiego nie sprzedam. Też na pewno nie. Może ewentualnie w styczniu. Teraz po prostu potrzebuję jak najszerszą kadrę. Goulon chciałby porozmawiać o wynagrodzeniu. No nie za bardzo mamy teraz środki, żeby mu to zapewnić, ale jak w europejskich pucharach dojdziemy sobie daleko, to nie ma problemu. On też się może sam do tego przyczynić, więc no, jeżeli się postara. Okej, kolejna oferta transferowa na Petasza. No nie. Też nie, nie ma szans. Lewy pomocnik nam się akurat przyda, bo gdyby Carlosowi się coś stało, to byłby problem. Nie mielibyśmy wtedy żadnego nominalnego. Mógłby wtedy grać Wójcicki albo na Kulma na lewej stronie. Ale no wtedy nie mielibyśmy zmiennika na prawą stronę też, więc byłby problem. Okej, kolejny raport i w kwestii najbliższego meczu Masłowski chciałby zagrać, oczywiście nie ma problemu. Masłowski to nasz główny piłkarz i nie jest po prostu w składzie, ze względu na to, że był kontuzjowany. Okej, dobra, także Kuklis na razie opuści tam podstawową osiemnastkę i teraz kogo to zdjąć, Budzińskiego czy Drygasa? Chyba Budzińskiego. Drygas zasłużył na miejsce w składzie, a Budziński musi sobie je dopiero wywalczyć. Tak to działa. Okej. Także to chyba na tyle ze zmian. Wszystko jest w miarę dobrze chyba. Ciechanowski tu jest tak. Okej, czyli możemy przejść sobie spokojnie do pierwszego meczu towarzyskiego rozgrywanego na naszym stadionie, więc fajnie było jakoś w miarę efektownie wygrać na rozpoczęciu sezonu. Idziemy sobie w białych strojach, bo widzicie w tych niebieskich, granatowych, nie wiem, fioletowych może. Okej, także zapraszam na skrót.
Jesteśmy już na stadionie. Za chwilkę zobaczymy pierwszą akcję, która wydarzyła się w minucie trzeciej, była wyprowadzona przez naszych rywali. Jesteśmy już pod polem karnym. Tutaj piłkę przejął jeden z napastników, tudzież pomocników. Piłkę dostał Rivas, dobry strzał. Trela nie zdążył zareagować. No i nasz rywal wychodzi na prowadzenie 1-0. Kolejna akcja to właściwie no kolejna z rzędu, tym to szósta. Carlos przejmuje piłkę po fatalnym błędzie obrońcy i doprowadza do remisu 1-1. Nie minęła jeszcze 15 minuta gry, a my już wprowadziliśmy kolejną akcję Pawela do Masłowskiego. Ten wyprzedził obrońcę, uderza, ale niestety bramkarz obronił. To 33. To kolejna akcja. Masłowski po raz kolejny, tym razem to na Kulmy. Na Kulmy ma sporo miejsca do wrzutki. Wrzuca, tej Pawela czekał na główkę, uderza i 2-1. Tuż przed końcem pierwszej połowy zobaczymy jeszcze jedną akcję. Konkretnie jest rzut wolny. Dobra wrzutka na Sambu, ale na szczęście obok bramki. Już druga połowa, to 77. Wójcicki, wrzutka na Pawelę, to jest strzał, ale bramkarz bez większych problemów. Jeszcze to 84. Goulon do Drygasa, podanie prostopadłe do Drygas, sytuacja sam na sam, strzał i 3-1. Pierwszy mecz sezonu zakończony rezultatem 3-1. Nie wyszło najgorzej, mimo że już w pierwszej akcji straciliśmy bramkę i szczerze trochę się obawiałem, że pójdzie nam tutaj nie lepiej, ale potem już przejęliśmy spokojnie kontrolę. Skuteczność najgorsza na 5 strzałów celnych 3 bramki to jest całkiem ok, bo zdarzały się już mecze, w których było dużo, dużo gorzej. A my tu mamy wiadomość od Masłowskiego dotyczącą ostatniego meczu. A, no tak, bo on chciał wyjść i prosił o to oficjalnej wiadomości. Także tyle. O, kim to tym razem? Nasz nowy nabytek chciałby wystąpić w pierwszym składzie. I w sumie jest to możliwe do zrealizowania, bo teraz wyjdziemy sobie zupełnie inną jedenastką. Znaczy na tyle w sumie, na ile nam to pozwoli. Wow, ale macie fajne te stroje. Na tyle pozwoli nam ogólnie kadra. Może spróbować. Nie no, Trela gra dla... Ups, nie węglarz. Czemu mi się włączyło to i nie widzę nic. Okej. Ciekawy błąd. Trela musi wrócić do składu. Okej. Tutaj damy... Ej, no co jest? Dobra, zróbmy normalnie ten skład chyba w innym miejscu, bo tutaj coś za bardzo nie ma możliwości. No, co się dzieje? Okej, po prostu nie trafiłem, już myślałem, że znowu coś nie tak. Olkowski, po prostu zrobię ten skład normalnie. Wyjdzie Ciechanowski po lewej stronie, Lewczuk oczywiście, Markowski. O, Skrzyńskiego już nie mamy. Lampi na szczęście potrafi grać na SO. Więc możemy dać jemu szansę, ale nie... O kurczę, już ma kapitana, dałem przez przypadek. Ale to nic. Petarz na lewej stronie.
Na prawej stronie niech będzie Wójcicki. W środku oczywiście nasz nowy piłkarz plus, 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 plus Kuklis. Na ataku ten Furuholm cały niech sobie zagra i Leśniewski usiądzie na ławce. I to na tyle ze zmian. I przechodzimy do drugiego spotkania. Tym razem jakiś klub z Ligi Portugalskiej. O, stroje znowu trzeba zrobić. Ok. I przechodzimy do gry. Drugi mecz właśnie się rozpoczął. Widzimy już wstęp i przenosimy się do minuty 22. Tutaj Furholm do Wójcickiego, piłkę tak przyjął Goulon, przypadkowo. Jeszcze tutaj Petarz, kolejny przypadek, uderza, ale bramkarz broni. To 27. Furuholm do Kuklisa, nie dało się, ale na szczęście tutaj Petarz powalczył piłkę, strzela, ale bramkarz po raz kolejny. To 39. Tym razem Wójcicki, wrzutka na Petasza. Tutaj niezbyt udana piłka poleciała wzdłuż linii. Piłka przejęta teraz przez Dutiego, ten do Wójcickiego, no i Wójcicki pewnym strzałem finezyjnym pokonuje golkipera drużyny przeciwnej i prowadzimy 1-0. To 45. Już doliczony czas w sumie. Furuholm zabiera piłkę obrońcy, uderza i 2-0. I to na tyle, jeżeli chodzi o pierwszą połowę. Teraz minuta 60. Ponownie Duti do Goulona. Goulon podanie jeszcze do Kuklisa, ten strzela, ale w stuprocentowej sytuacji pomylił się. Im do 70. Leśniewski, który wszedł niedawno na boisko do Petasza. Petasz poczekał na Budzińskiego. Budziński strzela. Bramkarz broni, to jeszcze dobitka Leśniewskiego, ale bardzo nie udało. Tym razem udało się wygrać 2-0. Także nie najgorzej. Tym bardziej, że graliśmy dosyć słabo. A mimo wszystko wygraliśmy 2-0 i chyba się troszeczkę pomyliłem, bo chyba to jest bardziej hiszpański klub niż portugalski. No cóż, kompletna dominacja, przeciwnicy 0 strzałów, jakichkolwiek, znaczy celnych w sensie, bo jakiś tam... Górnik przegrał z rezerwami Realu Madryt. Gratulacje, naprawdę. No i jeszcze czeka nas trzecie, ostatnie już spotkanie sparingowe z Hibernian. No i co my tu mamy? Oferta transferowa na Kuklisa za 150 tysięcy. Nie, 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 nie. Okej, daruję sobie sprzedawanie. Kuklis co prawda zagrał dosyć słabo. W sumie najbliżej pierwszej jedenastki po tym meczu chyba jest właśnie ten walijski piłkarz, teraz już nazwisko wyleciało mi go z głowy. Wójcicki i chyba tyle. I może Goulon. Reszta zawodników zagrała no na pewno nie lepiej niż ci z podstawowego składu. A naszym celem w tym sezonie jest... Aha, zakwalifikowanie do europejskich pucharów, no to bez problemu. Wójcicki o wynagrodzeniu, dzięki za szansę gry. Sorry Wójcicki, ale nie. Słuchaj, ty nie jesteś jakąś super gwiazdą, więc spokojnie. Nie rozwijasz też jakoś niesamowicie. Zobaczymy. Ciekawe, jak poradzi sobie ten scout. Nie wiem, czy on, jak to wygląda w 14, czy poszuka mi kogoś sensownego, czy też nie. Czy też będziemy musieli jednak postawić na większą ilość zawodników.
obcokrajowców, bo no nie da się za bardzo wytrzymać tylko i wyłącznie na polskich zawodnikach. Te ceny są naprawdę bardzo mocno zaporowe. Ups, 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 składu nie ustaliłem. Ale byłoby szkoda trochę. Kiedy mamy potem następny mecz? Długą przerwę mamy? Czy nie mamy długiej przerwy? Czy... Mamy niecały tydzień. To możemy w sumie wyjść taką składem, który... Połowa, znaczy tam gdzie większość piłkarzy to będą ci najlepsi, ale wystąpi też część to właśnie, których się waham. Czy na pewno oni się nadają do pierwszego składu, także Goulon na przykład zostaje. W ten sposób tutaj dam... O, Budziński już 1+. Masłowski. Może będzie nawet lepszy ten Budziński od naszych pomocników aktualnych, oby. Na to liczę. Byłoby super. Drygas oczywiście na ławkę. Czy jest tutaj ktoś jeszcze? Lewczuk jest dosyć dobry. No ale nie, dobra, nie, inaczej. Ciechanowski, bo on może się fajnie rozwinąć chyba. Okej. Jeszcze pokładam sobie wszystko i możemy przechodzić do spotkania. Gramy na naszym stadionie. Jak na razie w tym sezonie wszystkie 100% wygranych. I teraz przechodzimy już spokojnie. Ostatnie spotkanie w tym odcinku zawiera zaledwie 3 akcje, także no niestety nie działo się za dużo. Zaczynamy od minuty trzeciej. I Luis Carlos do Dutiego, ten strzela z pierwszej piłki, dobre uderzenie z daleka i niestety tylko poprzeczką. 41. Pawela do Masłowskiego, Masłowski z pierwszej piłki, ale bardzo niecelnie. I ostatnia akcja to 44. Tutaj nasz środkowy obrońca się zapędzi, uderza i tylko Ostatni mecz zakończony remisem 0-0, bez jakichś szaleństw, ale przynajmniej stabilnie w obronie. A to ważne, że nie tracimy jakichś głupich bramek, tylko ta pierwsza sytuacja w pierwszym meczu, pierwsza akcja w ogóle w tym sezonie. I dlatego też tak niezbyt fajnie wyszło. Widzę, z Atletico Mineiro zremisował 0-0. Wow. No i to już czeka nas za chwilkę już. O, oferta transferowa jeszcze. No Kuklis, okej, nic nowego. No dobra, w sumie odrzucaj wszystkie oferty, niech będzie. Także przysymulujemy sobie jeszcze kawałeczek, który pozostał nam do meczu z Zagłębiem Lubin. Udamy się na konferencję prasową, na której, no, jako że to jest pierwsza konferencja, to zazwyczaj po prostu motywuję drużynę. Taki mam zwyczaj, prawda? Okej, jeszcze mamy... A, okej, raport od tego pana. A kiedy przyjdzie pierwszy raport od naszego trenera juniorów? Ciekawe, oby... O, już jakieś pierwsze spotkanie są rozegrane. Zobaczmy tabelę. O, nie, nie ma tabelę. O, właśnie. Lech na razie na prowadzeniu dwoma bramkami. Jeżeli uda nam się wygrać z Zagłębiem 3-0, to skakujemy na pozycję lidera. A Legia w pierwszym meczu zremisowała. Już tracą punkty legioniści. Bardzo dobrze. O to właśnie chodzi. Okej. No a w tym momencie też będzie na tyle. Także dzięki bardzo za uwagę. Do usłyszenia i cześć.